I co? Spałoby się trochę, co? Ja też bym pospał. Tak słodko. Ale jakiś baran kazał mi cię obudzić właśnie teraz! Do roboty!
Halo, to ja, twój telefon. Halo, ja dzwonię. Halo, dzwonię tutaj. To ja twój telefon. Wyjmij mnie w końcu z kieszeni, ja tu dzwonię. Halo, to ja twój telefon, odbierz w końcu.
Odbierz, odbierz, to twój szalony telefon. Odbierz, telefon, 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 o. Odbierz telefon, no bo może twój szef dzwoni. Jak nie odbierzesz, to cię z pracy wypierdoli. Odbierz go grzecznie i przystaw go do ucha. Zrób tak, jak mówię, odbierz i powiedz słucham, odbierz, bo dzwoni ktoś, odbierz, sam nie wiesz kto, odbierz, to może on, twój szef, o, odbierz, bo dzwoni ktoś, odbierz, sam nie wiesz kto, odbierz, to może on, twój szef, o.